Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest różniczka funkcji jednej zmiennej. E, czego potrzebujecie, żeby zacząć z nami liczyć to zadanie? E, będziecie potrzebować wzorów na e, pochodne funkcji jednej zmiennej. Będziecie potrzebować też ewentualnie tablic, bądź też wzorów własności potęg po prostu, ponieważ będzie, będą tutaj też nam pomocne. Co więcej, kartka papieru i długopis, myślę, że to wszystko. Rozpoczynamy. Na tablicy kolorem czarnym mamy napisaną, mamy napisane pewne wyrażenie, które mamy przybliżyć, korzystając z różniczki funkcji jednej zmiennej. Teraz tak, my czym się posłużymy? Posłużymy się tym, co napisane zostało kolorem niebieskim, czyli posłużymy się jakby wzorem na różniczkę, czyli nasza różniczka to w przybliżeniu jest suma f od x zero, czyli wartości funkcji dla pewnego x zero oraz pochodnej w tym punkcie x zero pomnożonej przez przyrost, bo to dx to jest nasz przyrost. I teraz co jest z czym, moi drodzy, bo my w naszej funkcji, w naszym zadaniu niekoniecznie musimy wiedzieć, że, że tutaj coś takiego dziwnego nam się wydarzyło. I teraz tylko jeszcze tutaj mała poprawka, tutaj ma być szesnaście przecinek jeden. Tak, nie jeden przecinek sześćdziesiąt jeden, tylko szesnaście przecinek jeden. No więc, moi drodzy, jak za to się zabrać? No więc tak. Przede wszystkim musimy stwierdzić, co to jest to nasze f. Co to jest w ogóle f od x w naszym przypadku. Przyjrzyjmy się naszemu zadaniowi i zobaczymy, że nasze f od x to jest funkcja, którą mamy podaną odgórnie, czyli ponieważ widzimy, jak od razu patrzymy na to wyrażenie, widzimy pierwiastek czwartego stopnia, no to na pewno będzie pierwiastek czwartego stopnia. Natomiast co się kryje pod tym pierwiastkiem? Pod pierwiastkiem kryje się jakaś liczba. No i my tę liczbę, jeżeli y, to będzie jedna liczba, to będziemy zamieniać tylko jedną zmienną, jeżeli więcej, to większą ilością, ale to w przypadku funkcji wielu zmiennych, będziemy zastępować po prostu x-em. Czyli to jest nasz, to jest nasze f od x. Tak właśnie tutaj się to y, prezentuje. No to teraz idziemy dalej. Co to jest nasze x zero? Moi drodzy, x zero y, to jest liczba, którą tutaj mamy, ale uwaga, to jest jakby najbliższa liczba całkowita tej liczbie. Czyli w naszym przypadku najbliżej szesnaście przecinek jeden leży szesnaście, czyli to będzie właśnie nasze x zero. No to lecimy dalej. Dx. Co to jest, moi drodzy, dx? Dx to jest przyrost, to jest y, różnica między tą liczbą a, a tą x zero, co tutaj wyznaczyliśmy. Czyli po prostu, y, jeżeli to plus to dodamy, to musi wyjść nam ta pierwotna liczba. Zresztą tak nam mówi tutaj ten nasz wzór, więc to będzie po prostu jedna dziesiąta, czyli nasz przyrost to jest zero jeden. No i teraz mamy już x zero, mamy dx, mamy f, no to spróbujmy teraz zacząć coś robić z tego wzoru. Czyli najpierw policzymy sobie pochodną naszej funkcji. I teraz tak, jaka będzie pochodna tej naszej funkcji? To jest inaczej, jakbyśmy chcieli zapisać, x to, pierwiastek czwartego stopnia jest x, to jest po prostu x do jednej czwartej, skorzystając z własności e, potęg, które właśnie jeżeli mamy pierwiastek, bądź też mamy po prostu w potędze e, wykładnik wymierny, to możemy zamienić to na pierwiastek i odwrotnie. No i teraz stąd dosyć łatwo policzyć pochodną, bo korzystamy z tego ulubionego pierwszego wzoru na pochodną z x do n, czyli to będzie jedna czwarta x, jedna czwarta minus jeden, czyli minus trzy czwarte. I warto byłoby na tym etapie tak przekształcić ten wzór, żeby było nam się łatwo, było, było nam łatwo potem liczyć wartości dla tej naszej pochodnej. No więc tak, jedna czwarta zostaje razy. Jeżeli mam w potędze minus, to ja muszę odwrócić y, liczbę, czyli to będzie jeden przez ta liczba. I teraz skorzystam y, z tego, że tu jest, y, y, będzie potęga wymierna i to przekształcę, czyli to będzie x do trzeciej i pierwiastek czwartego stopnia. Czyli minus spowodował, że odwróciłam, natomiast trzy czwarte to jest tutaj jest trzy jako potęga i cztery, czyli mianownik ląduje jako stopień pierwiastka. Wszystko to macie w tablicach maturalnych, więc spokojnie możecie sobie z tego skorzystać. Czyli wiem, jak wygląda moja pochodna. No to spróbuję obliczyć wartość yy, pochodnej w punkcie x zero, czyli dla szesnastu. Moje x zero wynosi tyle. No to będzie ile? jedna czwarta razy jeden przez, no i pierwiastek czwartego stopnia z szesnastu do trzeciej. Ile to wynosi? Myślimy, myślimy, no i tak, nie próbujcie podnosić szesnaście do trzeciej, dlatego że to będzie dosyć spora liczba. Pamiętajcie, że jeżeli macie tutaj tego typu działanie, to możecie w zależności od tego, jak Wam jest wygodnie, najpierw spierwiastkować, a dopiero potem z wyniku policzyć, yy, do, podnieść wynik do potęgi. Pierwiastek czwartego stopnia z szesnastu to jest dwa, bo dwa do czwartej to jest szesnaście. I teraz, yy, czyli wynikiem pierwiastka jest dwójka i teraz tą dwójkę podniesiemy do tej potęgi tutaj, czyli to będzie dwa do trzeciej, czyli to będzie osiem. Czyli tu wychodzi jedna ósma, tu wychodzi jedna czwarta, czyli jedna czwarta razy jedna ósma to jest jedna trzydziesta druga. Czyli mamy już policzoną tę część, no to policzmy jeszcze wartość funkcji naszej tej pierwotnej w punkcie x zero, czyli dla szesnastu. Czyli to będzie po prostu pierwiastek czwartego stopnia z szesnastu, a już o tym mówiliśmy, to wynosi dwa. No i teraz mając te wszystkie dane, możemy spokojnie podstawić sobie to tutaj do tego naszego przybliżenia, czyli moja, mój pierwiastek czwartego stopnia z szesnaście przecinek jeden to jest w przybliżeniu równy.
I teraz tak, f od x zero, czyli to jest wartość tutaj ta, czyli dwa, dodać wartość pochodnej, czyli jedna trzydziesta druga razy przyrost, czyli razy zero przecinek jeden. I teraz tak, jak odpowiednio sobie poprzybliżacie je-, tutaj jedną trzydziestą drugą, wymnożycie razy zero przecinek jeden i dodacie dwa, to w przybliżeniu winno wa-, Wam wyjść dwa przecinek zero zero trzy. I jeżeli byście mieli kalkulator naukowy i to wpisali, e, do niego, to powinien być Wam wynik dosyć bliski temu, w zależności od tego, jakie Wy zastosujecie przybliżenie. Em, dokładnie, ale tutaj nie może wyjść, wyjść Wam na przykład trzy czy cztery, musi wyjść Wam, e, jeżeli przybliżycie tutaj do całości, to na pewno wyjdzie Wam dwa. I teraz tak, jeżeli macie jakieś pytania do tego zadania, uwagi, bądź też zauważyliście, e, tutaj jakąś wątpliwość, to wysyłajcie to wszystko do nas na maila. Zapraszam Was do kolejnych części z cyklu Różniczka funkcji jednej zmiennej, czy też wielu zmiennych, w zależności na jakim etapie jesteście. E, zapraszam na naszą stronę matematyka na plus kropka com kropka p l. E, no i jeżeli nie znaleźliście czegoś na naszym kanale, to także piszcie i wysyłajcie to do nas pod adres matnaplus małpa gmail kropka com. E, ja zapraszam Was do subskrypcji, polubienia naszego ka-, e, filmu, jeżeli Wam się spodobał. E, życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.